A to widzimy pędzącego Kamila Stocha.
Kamila Stocha, który
On dawno już tak wcześnie nie startował w serii finałowej, a miał 48 numer, przypomnijmy.
no właśnie zorientował się, tak jakby się zorientował, że trzeba szybko, szybko. No to jest błąd, bowiem nie 40 wiktorii, a 39 Kamil Stoch ma w swojej karierze. Liczyliśmy na to, że będzie dzisiaj to 40. zwycięstwo, że Kamil wpisze się jako ten rekordzista w liczbie triumfów w zawodach Pucharu Świata. Teraz 131 metrów Kamila Stocha i proszę sobie wyobrazić, prawie 1,2 metra na sekundę wiatru z tyłu skoczni. Niemal 15 punktów rekompensaty dostanie Kamil Stoch, dokładnie 14,9. W pierwszej serii Kamil skakał w najgorszych warunkach, miał dodanych 13,2 punktu. Teraz mimo trudniejszych warunków lepszy skok, 131 metrów. No i oczywiście on w tym momencie obejmuje prowadzenie 15 punktów przed Niko Kytösaho. Kamil, no ale i tak wielkie gratulacje. Ostatnio trzy piękne wiktorie z rzędu, a więc Innsbruck, Bischofshofen i Titisee-Neustadt.